Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie odcinek, gdzie będziemy po prostu skakać przez przeszkody. Po prostu będziemy skakać przez różnorodne przeszkody na wszystkich innych tych i po prostu będę to skakać, kiedy będę skakać. Zobaczymy, jak mi dzisiaj pójdzie. I pójdziemy najpierw na te mistrzostwa, tylko że nie będę jeździć, tylko po prostu zrobię trening mistrzostw w Słoneczniku. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Założę sobie tą bluzę i toczek. I jeszcze tylko osiodłam konia i możemy ruszać. W poprzednim odcinku więc tak. Przejdziemy sobie do przyczepy. Właśnie mi się rozciemnił ekran. Pojedziemy sobie do przyczepy. A pełno słoneczników. I zrobimy sobie do przyczepy. Dobra. Idziemy. Dajcie znać, jakie są wasze ulubione mistrzostwa. Moje są chyba skokowe. Tak, lubię skokowe. Jedziemy tutaj sobie dzisiaj na mistrzostwa. Po prostu dzisiaj jeździć na różne treningi mistrzostw. Na razie to nawet nie pamiętam, jakie mam. Bo ja mam mało nowych wyzwań, więc nie będzie zbyt długi filmik. Jeśli będzie krótki, to możemy jeszcze coś porobić. To możemy jeszcze coś porobić dzisiaj w filmiku. Nie wiem, cokolwiek. No jak widzicie, zwalam każdą przeszkodę. Możecie ocenić, napisać jakby słonecznikowe pole, ile oceniacie od 1 do 10. To nie będzie 0, bo wszystkie prawie zrzuciłam. I jeszcze te kolejne, co będą, to, ale nie powiem wam, jakie będą. Bo nie wiem, muszę po prostu poszukać jakichś. Ale nie muszą być to w sumie mistrzostwa, mogą być to też takie treningi, na przykład długie, przejeżdżkowe. Więc... Oj, obojętnie. Na pewno zrobimy te kurczaki.
Na pewno zrobimy te w Moorland i w Fort Pinta. Może jak znajdę, to jeszcze w tym, co się jedzie na Jodłowy Gaj, to tam, nie wiem, jak to się nazywa, to tam, gdzie jest takie, wiecie, gdzie tam są burze, jak się jedzie, to tam może dziś jeszcze zrobimy, ale nie gwarantuję. Ale może, bo nie chce mi się tam jechać za bardzo. W ogóle zgubiłam drogę do Jodłowego Gaju ostatnio. Więc no. Macie w ogóle jakiś ulubiony trening, albo w ogóle nie trening, tylko jakieś ulubione miejsce z przeszkodami, które lubicie skakać? Ja widziałam, że tutaj też na tym dużym, gdzie można się ujeżdżać, jest taki fajny trening, tylko że ja go jeszcze nie mam odblokowanego. Nie wiem, co trzeba zrobić, żeby go odblokować zbytnio. Możecie mi napisać w komentarzu w ogóle, który trzeba mieć level i co trzeba zrobić, żeby go odblokować. Będę wdzięczna. I tam jest jeszcze w ogóle jakiś pan z koniem, czy to jest pani, nie ogarniam. To też możecie mi napisać, jak to odblokować trzeba, bo też nie wiem. I w ogóle, czy mogę to odblokować z takim levelem. A ja bym bardzo chciała odblokować w Srebrnej Polanie na hali jest to dziewczyna, która daje treningi. Ja tego w ogóle nie mam odblokowanego. Chciałabym, żeby któraś z Was napisała mi w komentarzach, <laughs> jak to się odblokowuje. Bo nie mam zielonego pojęcia. A chciałabym to odblokować. To dużo takich fajnych treningów nie mam w ogóle odblokowanych. Albo ten taki trening w... Nie pamiętam, jak się nazywał. Chyba, czekaj. Nie wiem, czy mogę powiedzieć. W chyba Wyspie Padok. Oj. Tak, chyba w Wyspie Padok był taki jeden trening. No. Więc tam też możecie mi napisać. <laughs> Jak wiecie. Dobra, jedziemy teraz w kolejne miejsce. I jedziemy teraz do Moorland. Zrobimy Moorland. Te mistrzostwa Moorland najmniej lubię. To jest jak dla mnie takie najmniej ciekawsze. Nic się tam w ogóle nie dzieje. Napiszcie, jakiego najbardziej nie lubicie mistrzostw.
Boże, co ja robię? Korki. Muszę jednak tam nacisnąć. Zapomniałam. Szybciej to robimy. Pyk, pyk, pyk. Jest dosyć żmudne jeżdżenie mistrzostw. To jest w ogóle też nudne do oglądania, ale myślałam, ale może i tak się to ogląda, jak po prostu będę jeździć i będę z wami gadać. <laughs> Czy wy zbieracie na jakiegoś konia z Starside'a? Ja zbieram na takiego za 700. Taki ładny jest i go można kupić chyba w słonecznikowych pól. Tak. Teraz zrobiłam błąd. Zamiast pojechać na skróty, to pojadę tędy. No super. Zapomniałam, jak to się jeździ, bo się rozgadałam. No nie, dobra. Jedziemy. Jak zawsze. Chyba jesteśmy. Idziemy odznaczyć. A teraz jedziemy do Fort Pinta. Pojedziemy już tak normalnie. Bo nie chce mi się tam iść na tą podwózkę, już wolę jechać. Napiszcie, na którym jesteście w drodze pionera. Jestem na... Czekajcie.
Ja jestem na 11. Skończyłam już teraz 11 i teraz będzie jakaś... Boże, jak to się nazywało? Czekajcie. Woza będzie. Ale nie będę mogła jej założyć, bo nie mam takiego poziomu. Na przykład to, co mam tutaj takie derki. To też tego nie mogę założyć, bo ja mam takiego poziomu postaci. I jeszcze coś tu było, siodło chyba. Czy nie? I siodło chyba odłożyłam. Tak, miałam takie siodło jak do tego niebieskiego konia, wiecie chyba jakie. To też go nie mogę założyć, bo mam za mały poziom. Boże, chcę to zobaczyć. Czekajcie. Bo mam za mały poziom. No znowu głupio trochę. Trochę utrudnia życie. Gdzie my teraz idziemy? A właśnie, teraz na mistrzostwa tam. Kolejny filmik, jak wbijecie pod tym 30 łapek w górę, to idziemy wszystkie treningi, które mam odblokowane, czy te na plaży, czy te u Tan, czy te u Loriety, tutaj malownicza Trasza Fortu Pinta, wszystkie po prostu dziady, które mam odblokowane. Jeżeli o jakiś zapomnę, to po prostu na jakimś odcinku, jak będę miała jeszcze trochę czasu, to po prostu to zrobię. Ale jak wiecie, 30 łapek w górę. Albo chociaż 25. Max 30, ale będę 25 to też dobrze. Te Fortu Pinta też za bardzo nie lubię, ale to już się da przeżyć, bo one mają fajne przeszkody do skakania. A mi się tu w zimowej wiosce podoba ten trening skokowy przez przeszkody z trzaskiem, czy coś tam. Może nagram odcinek z zimowej wioski i będziemy robić po prostu zadania. Ale to zobaczymy. Zobaczymy, czy mi się będzie chciało.
Bo zadania robię codziennie, ale czy będzie mi się chciało to nagrywać? <laughs> Nie wiem. Bo na nagrywanie to jeszcze muszę przyłożyć. Ja tak to robię to wszystko na szybko. Ale postaram się to nagrać. Napiszcie, ile chcecie filmików ze Star Stable w ciągu dnia. Mogą być max 4. <laughs> Max 4, jak dacie 4, to będzie grubo. Bo kiedyś jak chciałam nagrywać, to sobie ustaliłam, że codziennie będę wrzucać jeden filmik. Ale nie przemyślałam tego, że ja nad montowaniem filmu siedzę dobre 2 godziny. No serio, montuję to z dobre 2 godziny. A ja wtedy też nie mam za dużo czasu, bo ja czasami wracam nawet ten... Tutaj to, tutaj tamto, też nie mam za dużo czasu. Więc jakby to powiedzieć, musiałam z tego zrezygnować, bo po prostu chciałam to robić, że w jeden dzień nagrywam jeden filmik. I po prostu go montuję w ten sam dzień i wrzucam go jeszcze w ten sam dzień. To było niemożliwe do zrobienia. No mamy jeszcze jakieś mistrzostwa takie odblokowane u mnie. Dobra. Mamy jeszcze jedno. Ujeżdżanie jorwijskie. Dobra, możemy zrobić. Byleby szybko. Dobra, to ja sobie to kliknę. Nie będę przedłużać. Zrobimy szybko to i kończymy odcinek. W sumie to nie wiem, czy tam to też na... Boże. Jak to się nazywało? Na słonecznikowe pło, co tam jest też ujeżdżanie. Nie wiem, czy to się też liczy. Może. Może, nie wiem. Zrobimy sobie trening czy mistrzostwa. Trening czy mistrzostwa. Zróbmy mistrzostwa. Ale ja mistrzostw nie umiem. Ja nie umiem się skupić w ogóle na mistrzostwach.
Zobaczymy, jak mi pójdzie. Stawię sobie ten bus. Ja lubię jeździć tak wolno. Dobra, idziemy. Boże, źle. Boże, źle. Tak nie było, to się liczę. Ale mi się gubi w takim jednym. O nie. Bo na treningu są strzałki. Ponownie, no i dobra. <laughs> Okej. Nie robimy tego. W zamian to możemy... Co możemy zrobić? Możemy chwilę poskakać. <laughs> Bo nie chce mi się tego robić. To zrobimy. B. Okej. Dobra, to to <laughs> będzie ostatnie. Dobra, robimy tak jeszcze jeden raz i kończymy odcinek. <laughs> Żeby nie było, że tego nie zrobiłam, już kończę. Dobra, ostatni raz. Dobra. I tym samym momentem kończymy dzisiejszy odcinek. Napiszcie w komentarzu, jak wam się podobało. Jeżeli wam się bardzo podobało, to zostawcie łapki w górę. Bo na 30 łapek w górę albo 25 robię filmik, jedzie wszystkie takie treningi bez mistrzostw.